Specjalne podziękowania dla patronów, to dzięki waszemu wsparciu co miesiąc mogę przygotowywać kolejne pudło pełne barachła.
Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym unboxingu pudła pełnego barachła. Dzisiaj może jest troszkę mniej w pudle, ale nie znaczy, że są to gorsze rzeczy. Wydaje mi się, że nawet te rzeczy są troszkę lepsze. Dość długo mi zajęło zrobienie niektórych, także mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Oczywiście na pierwszy ogień fantastyczne pudło. Pudło, które oczywiście obklejam odpowiednią naklejką, żeby nikt tego nie pomylił. Niedługo powinienem przestać naklejać, bo już wiecie, na poczcie to już wypatrują tych pudeł i się tam łaszą na pudło pełne barachła, wiadomo. Ok, czyli pudło. No i dobra, jedziemy z tematem, jedziemy z tematem. Zacznijmy od książki od Adriana Dymka, Supremacja w cieniu Andromedy. Jeszcze jeden egzemplarz znalazłem, także jest on oczywiście z podpisem autora, także ta książka leci do pudła. Nie mogło zabraknąć oczywiście dwóch ochraniaczy na suty. Powoli te się już kończą, prawdopodobnie będę projektował nowe, także jeżeli ktoś jeszcze by preferował na te stare, to niestety czas się kończy już odnośnie tego designu, że tak powiem. Oczywiście dorzucam Ci jednego Galeriana z Majorem Kopyto. Sprawa z Galerianem jest podobna jak z pinami, powoli się te monetki kończą i niedługo będzie nowa seria, prawdopodobnie z inną postacią. Może to będzie już dwa Galeriany albo pięć, zobaczymy. W każdym razie ta monetka oczywiście jest też dla Ciebie. Muszę znaleźć teraz kolejną rzecz. Jest! Oczywiście Major Cop. To już jest, można powiedzieć, <laughs> kultowe zdjęcie. Oczywiście podpisuję to dla Ciebie złotym mazakiem, 24 karaty, to nie ma to tamto. Proszę bardzo. Major Cop. Dorzucamy. Oczywiście nie mogło zabraknąć krapa, bo krap jest w każdym pudle. Mam dla Ciebie dzisiaj Star Trek na Xboxa 360 i to jest ta właśnie gra, w którą graliśmy na streamie charytatywnym. <laughs> Polecam, polecam, tam się dzieją w ogóle dantejskie sceny. Oczywiście także tą grę dla Ciebie podpisuję. To nie są tanie rzeczy.
Za 5 gier, które kupiłem na Xboxa, takich krapowatych, dałem 20 zł, także to są dosyć drogie, drogie rzeczy jednak. To nie jest, nie ma to tamto. Dalej od, tak naprawdę na razie nie powiem nazwiska, najwyżej nazwisko się pojawi w opisie, od Michała. Komplet bardzo fajnych kartek. To jest chyba coś z konikami pony. Tu mamy tego Piczocha. Piczoch? Piczoch chyba. Tu mamy taki znaczek. To jest z jakiejś gry, nie pamiętam. Czy to nie jest czasem z Evil Within, nie kojarzę. Gdzieś widziałem ten znaczek, ale nie mogę sobie przypomnieć gdzie. Tu mamy szturmowców Imperium. Tu mamy znowu konika. Potężnego Cthulhu. Znowu konika. Deadpool. Fallout in Atom We Trust. Wiedźmin. No to Wiedźmin. I War Never Changes, czyli też to jest z Fallouta. No i One Up. I już się tutaj powtarza z Winchesterem. Także ten zestaw kartek Ci dorzucam. Od łowców Chin, z którymi w zasadzie ciągle współpracuję i robimy materiały z różnych fajnych chińskich rzeczy, które dostarczają do mnie. Mam dla Ciebie mini drona, jest to H36, quadcopter. W środku jest pilot, działa na 2,4 GHz. Ja go co prawda jeszcze nie odpalałem, ale mam podobnego drona, takiego małego, co prawda innej firmy i to jest całkiem fajna, fajna zabawa, aczkolwiek trzeba uważać, bo on na przykład w wietrzny dzień potrafi nieźle odlecieć, ale tego drona oczywiście Ci dorzucam. Poczekajcie, bo się trochę tutaj zamotałem. Ode mnie dorzucam Ci też komiks. Jest to Lot Kruka, tom pierwszy, bardzo ładnie rysowany. Zobaczmy. Bardzo fajnie rysowany komiks z fantastycznymi ilustracjami. Także też ten komiks dorzucam Ci. No i teraz tak, mam dwie fajne rzeczy na koniec. Pierwsza to, no będzie to trochę tak ciężko pokazać, bo jest to zestaw do zrobienia maszyny arcade, czyli mamy arcade sticka, on jest oczywiście z kulką, ja tu postaram się to wszystko wyciągnąć, ale to jest, wiecie, w takich torebkach i nie chciałbym, żeby to się wszystko tutaj porozwalało. Z płytką, z kablem, oczywiście z wszystkimi połączeniami, z wszystkimi guzikami, gdzieś tu jeszcze i kulką do oczywiście tego podłączamy. Także możesz sobie z tego zbudować, ale dorzucam Ci też plate'a i plate jest mój autorski do arcade sticka, tak on wygląda. Jest on sygnowany oczywiście moim logiem. Tutaj mamy Ryu strzelającego fireballem. Jest on dostosowany, jak widzisz, na 8 przycisków funkcyjnych, znaczy dwa przyciski funkcyjne, 8 tych przycisków odpowiadających za różne funkcje. No i tutaj wstawiamy sobie oczywiście joystick. Jednak, żeby być tutaj całkowicie uczciwym, jest pewien problem, ponieważ <laughs> Chińczycy za bardzo dokładnie nie określają wielkości tych przycisków. I może być taki problem, znaczy tu będzie taki problem, że trzeba będzie delikatnie bardzo zeszlifować, tam brakuje chyba z pół milimetra. Ja to robiłem na moich starych przyciskach i się okazało, że one mają troszkę, są większe, więc te, które Chińczyki mi wysłali, są troszkę jakby, znaczy tamte były mniejsze, te są troszkę większe, więc trzeba albo dziurę powiększyć troszkę, albo lekko zeszlifować przycisk, żeby one wskoczyły na swoje miejsce. Można też spróbować na siłę wepchnąć, bo też może się to udać. Niemniej, no wymaga to powiedzmy 5 minut pracy, żeby je dopasować, ale niestety lepiej zrobić, żeby one były, te dziury były za małe, niż żeby były za duże i te przyciski po prostu wpadały do środka. Także tutaj niestety troszkę zawiedli Chińczycy, ale ten faceplate wydaje mi się, że jest naprawdę fajny. On jest oczywiście, jeszcze pokażę z drugiej strony, to jest plastik, tak? To nie jest metal, to jest plastik, ale bardzo fajnie to jest wszystko tutaj, to mi robił szwagier, wytrawione laserem chyba, czy coś takiego, nie pamiętam, jak on tam to robił. Naprawdę spoko, muszę przyznać, to wyszło. Także ten faceplate Ci też dorzucam, to będzie Major Cop przeglądał się w dziurach. No i na koniec dorzucam Ci jeszcze jedną fajną rzecz, jest to PlayStation Classic z wbudowanymi 20 grami. Ogólnie PlayStation Classic Sony trochę nie pykło. Są bardzo negatywne, pojawiły się opinie, że to, że tamto. Ja uważam, że sprzęt jest nadal bardzo fajny, można spokojnie sobie pograć nawet te 20 gier, a są już mody, które umożliwią Ci podpięcie dysku twardego i tam wgranie wszystkich gier, jeżeli jakich będziesz tylko sobie tam, jakie sobie wymarzysz. Natomiast ja uważam, że sprzęt jest nadal spoko. Do zgrywania na przykład rzeczy, do materiałów, albo nawet żeby sobie pograć tam w tego Tekkena, naprawdę wydaje mi się, że jest, ojej, mój faceplate się przewrócił, jest naprawdę w porządku. A i tak, jak mówiłem przy recenzji tego sprzętu, no bardzo ciężko jest dobrać te gry tak, żeby wszyscy byli zadowoleni, choć ja uważam, że jest to naprawdę kilka mocnych tytułów. No jest Final Fantasy VII, jest Abe Odyssey, jest Metal Gear Solid, jest Rayman, jest Resident Evil 1, Ridge Racer, jest Tekken 3 oczywiście, no jest na przykład też Syphon Filter. Mocno dyskusyjne są na przykład, nie wiem, Tom Clancy Rainbow Six, czy Jumping Flash, ale to dlatego, że tak jak mówię, te gry są w zależności od tego, kto jakie miał dzieciństwo, kto w jakie gry grał, te gry oczywiście wybierze inne. Natomiast ja uważam, że Sony no dobrze dobrało, tak? Zrobiło taki dosyć fajny przekrój tych gier i no jest to ok. To jest, powiedzmy sobie szczerze, no to nie jest konsola, którą postawisz pod telewizorem, to jest sprzęt, który pograsz troszkę i schowasz do szafki, ewentualnie wyjmiesz, kiedy będziesz chciał z kimś sobie tam jeszcze pyknąć. Także to oczywiście też Ci tutaj do pudła dorzucam. Chciałbym podziękować wszystkim sponsorom, którzy wysyłają mi różne dziwne rzeczy do pudła. Niestety nie zawsze wszystko mogę zamieścić. Szczególnie jest problem z grami, ponieważ ja każdą grę muszę sprawdzić. Dostaję sporo gier, które są na Steama, które są wykorzystane kody, ale to trzeba wszystko niestety posprawdzać i no dużo tych rzeczy niestety nie może się znaleźć, także jeżeli ktoś już chce mi coś wysłać, to prosiłbym, żebyście sprawdzili, czy nie są chociaż te kody Steamowe w tej grze, bo no inaczej po prostu to nie będzie działać, a komuś działać puste pudełko, no to też jest słabo. Także dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierają i mam nadzieję, że w przyszłym miesiącu też coś fajnego dla Was wykombinuję. Oczywiście wszystko będzie spięte plombą galaktycznej zajebistości. Dodrukowałem nowe plomby, są, także spokojnie, wszystko jest tip-top, tak jak powinno być. No i cóż, to tyle, tak? Zapraszam na kolejny miesiąc do kolejnego pudła pełnego barachła. Jeszcze mam jeden, jakby ktoś był chętny, to jeszcze mam jeden arcade stick z plate'em, tym razem ze srebrnym, także jest jeszcze szansa, że ktoś go dostanie. Także jak coś, to można się tam na Patronicie zainteresować. Dobra, to wszystko w takim razie na dzisiaj. No i cóż, zapraszam za miesiąc do kolejnego unboxingu. To tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się. Do następnego. Cześć!